Zamknij to! Jebana kurwo, zamknij tą mordę, kurwa, szmato!
Dawno nie było żenującego dowcipu prowadzącego na początku odcinka, a że czasy w uniwersum ponure, no to zapraszam. Do knajpy wchodzi kryminalista, alkoholik, cham, wieśniak, kłamca, ćpun oraz idiota. A barman na to: witam panie Suchodolski. Jak już się pośmialiśmy, to czas na clou programu. Dzisiaj na celownik wziąłem sobie fragment jednego z ostatnich filmów pana Sławka. Centaur jak zwykle próbował ukazać siebie w jak najlepszym świetle, ale jak to bywa w jego przypadku, strzelił sobie w kolano. No ale po kolei posłuchajcie rzeczonego fragmentu filmu.
A propos kontaktu, nie? To tym razem, bo on ma tam telefon, nie? Tego numeru nie mają osoby, które, czyli widzowie, którzy by zaczęli wydzwaniać: Krzysiu, bo dom ci się pali, ale nie słucha z tego prostego powodu, że ludzie nie mają dostępu do tego numeru.
Jest logika w tym, co mówi pan Sławomir, bo kto ogląda uniwersum wie, że do Konona telefony wręcz się urywają, a w sytuacji, kiedy jest w szpitalu, chętnych do rozmowy, czytaj do podkurwienia Krzyśka, byłoby znacznie więcej. Teraz szybkie nakreślenie sytuacji z taborem telefonicznym prezydenta. Jak pewnie każdy wie, Krzysiek na co dzień posiada oraz posługuje się telefonem starego typu, babciofonem z fizyczną klawiaturą. Jaki to jest dokładnie model, nie wiem, rozpoznanie pozostawiam specom. Numer tego telefonu jest powszechnie znany, lata on po internetach od lat. Kto chętny, bez trudu sobie go znajdzie. Chętnym bardzo ciężko trafić jest w wolną linię, dlatego jakoś z rok temu pan Sławomir podarował dla Krzyśka używanego smartfona. Numer tego telefonu znany jest tylko dla, co oczywiste, pana Sławka. Podejrzewam, że ten numer zna również Jacek, Major, Paweł z Warszawy, może Meksyk, Pato, może Monika z Krakowa. Jak widać, jest to sama śmietanka towarzyska i z tym właśnie telefonem wylądował w szpitalu pan Kononowicz. Wydaje się, że rzeczywiście powinien mieć spokój, bo powiedzmy kontakt mają z nim na ten moment jedynie grono redaktorskie, a gimbusy nie mogą robić pranków i denerwować Krzyśka. Otóż kurwa nie, bo jak się okazuje, numer tego telefonu posiada niejaki Vornest. Wczoraj na kanale Jacka, Mleczny Człowiek, pojawiła się rozmowa telefoniczna Vornesta z Krzyśkiem. No ale po kolei, kim jest Vornest, bo nie każdy musi znać tego człowieka. Jest to facet, który prowadzi kanał YouTube'owy, na którym wykonuje telefoniczne pranki na Majorze i Kononie. Vornest, czyli w prawdziwym życiu Adrian, RODO, zwany również trupiarzem, ponieważ pracuje w branży pogrzebowej, jest niezwykle ciekawym osobnikiem. Na przykład swego czasu dorobił się poświęconego jego osobie odcinka TVN Uwaga. Jeśli jesteście zainteresowani, to możecie sobie obejrzeć ten odcinek, jeśli wpiszecie w Google frazę „nie chcieli wydać zwłok męża, byłam poniżana i obrażana”. W okolicach kwietnia pojawił się także film, gdzie rzekomo pan Adrian miał przerwać mszę oraz naruszyć nietykalność cielesną bodajże kościelnego. Film jest do obejrzenia w internecie, oto fragmencik.
Jest słabości. Jak przechodzisz przed ołtarzem, to przyklękaj, baranie jeden. Swoje środki, kurwa, na Ratunku!
Czyli jak widać, pan Adrian jest osobą przynajmniej ciekawą, tak można powiedzieć. Warto też wspomnieć, że pan Adrian, wel vornest, wel trupiarz, wel biznesmen, pojawił się na Szkolnej po raz pierwszy w styczniu tego roku, gdy przywiózł do Białegostoku do Konona Ewę Lipkę. Przedstawił tam się Kononowi jako biznesmen, stąd też niektórzy do tej pory tak go nazywają, ale to nie jest najciekawsze. Całość tego spotkania była nagrywana przez Fiodora i w pewnym momencie wychodzi na jaw, że pan Vornest oraz pani Lipka weszli w posiadanie prywatnego numeru telefonu pana Fiodora. Zdziwiony Fiodor pyta się Vornesta, skąd ma jego numer telefonu, a ten odpowiada, że od Sławka. Posłuchajcie fragmentu rozmowy, który pochodzi z kanału Szkolna na celowniku. Link do całego filmu znajdziecie w opisie tego filmu.
Ale ja
A skąd pan do mnie numer miał?
To pani jaką rolę tam będzie grała?
Gdzie?
U majora.
Ja nie jadę do Krakowa.
A jakże nie?
Kto panu numer dał?
Sławek.
Prawda, pani Ewo, z numerami, tak?
No.
No ale ja nie wiem, do kogo dostałam.
Ale od kogo pani dostała?
Dostałam, zaraz, powolutku. Od Sławka dostałam SMS-em numer do Fiodora i do Pato TV. I nie wiem, który to jest który.
Aha, tak?
Sławek dał numery, bo Sławek w ogóle się ze mną...
Ale teraz pani wsypie i znów będzie gnój.
Ale dlaczego Sławek...
Ale nie ma gnoju.
A ty, trzeba do Krakowa będzie pojechać do Sławka, żeby wypytać, żeby wiesz, nie rozdawał telefonów naszych.
Powolutku. Jest...
A i tak przy okazji dla nowoszkolnych, takie oto SMS-y wysyłał pan Sławomir z numerami prywatnymi Pato oraz Fiodora do w gruncie rzeczy obcych osób, oczywiście bez zgody wyżej wymienionych.
Pokazać po prostu, jaki Sławek jest uczciwy. O.
No to...
Ale Sławek...
Czyli jak widać, pan Sławomir oraz pan Vornest współpracują ze sobą od początku roku 2020. Moje pytanie brzmi, o chuj tu kurwa chodzi? Z jednej strony mamy Sławka, który instaluje motoring na Szkolnej, ponieważ jak twierdzi, nie mógł już znieść znęcania się nad Kononem oraz Majorem, a z drugiej strony udostępnia on prywatny numer telefonu Krzyśka osobie, która co by nie mówić, dręczy go telefonami i jeszcze wrzuca te rozmowy na kanał Jacka. Gdzie tu jest logika?
Nie wiem. A i żeby nie było, że przesadzam z tym dręczeniem, to nie ja jeden mam takie zdanie. Oto kilka komentarzy pod telefonami Vornesta do Krzyśka, kiedy ten był w szpitalu w maju tego roku. Cytuję. Ty durny człowieku, daj mu spokój. 110 łapek w górę. Zostaw go, nękasz chorego człowieka. Obiecujesz pomoc, a nie pomagasz. Za to można odpowiadać. 29 łapek. Ciemoku, daj mu z kilka dni odpocząć. 58 plusów. To trzeba mieć zryty mózg, żeby nie dać mu spokoju nawet w szpitalu. 33 plus. I tak dalej, i tak dalej. Żeby objąć szkolno monitoringiem, trzeba było wwalić to trochę kasy. A żeby odciąć Vornesta od Krzyśka, wystarczyłoby, żeby pan Sławomir dodał jego numer na czarną listę, czy jak to teraz się nazywa. A i Centaurze, gdybyś miał jakieś znowu wąty, że nie masz takiej możliwości technicznej,
Nie, nie zablokowałem was u Majora, bo nie mam takich zdolności, nie mam takich możliwości, nie umiem się tam przenosić telepatycznie, nie.
to Jacek przez przypadek jakiś czas temu nagrał, jak zdalnie grzebiesz w telefonie prezydenta. Fragmentu nie wrzucę, bo już raz mój film został zrzucony z bicykla przez pana Sławomira, ale możecie sobie zobaczyć co i jak na kanale King of the Diamond. Link w opisie. Również Paweł z Warszawy, czy może Piotr, na jednym z ostatnich lajtów przyznał, że ktoś, ciekawe kto, poblokował jego numer na telefonie Krzyśka i Majora.
Pawle, czy to prawda, że twój numer jest poblokowany na niektórych telefonach Majora i Konona?
No tak, no, mój numer jest zablokowany. Tam nie mogę się do nich dodzwonić.
Pytanie, czy facet, który ma z dwie zdrowe, szare komórki w łbie, bo resztę mu rozwalił rozpuch, oraz Krzysiek, który tak oto zna się na technologii,
Kurwa, z tymi telefonami jeba, nami!
potrafiliby coś takiego zrobić? No, wydaje mi się, że raczej nie. A co do stanu Krzyśka, to ja nadal wstrzymuję się z osądem, czy Krzysio Misio rzeczywiście miał ten udar, czy go nie miał. Co i jak pewnie dowiemy się dopiero, jak Krzysiek wyjdzie ze szpitala i zobaczymy go na filmie. No ale pan Vornest na kanale Mlecznego Człowieka nagrał rozmowę telefoniczną, która ma być dowodem, że udaru nie było. Posłuchajmy.
Co?
Pampersa robisz czy podsuwacz?
Ale co?
No siku. Kaczkę.
Pampers.
Pampersa.
Jak słychać, pan Krzysztof bardzo płynnie artykułuje swoje myśli. Można powiedzieć, że jest bystry niczym woda w klozecie. Wychodzi na to, że białostocka służba zdrowia od ponad tygodnia trzyma zdrowego chłopa w szpitalu na siłę. A jeszcze co do dementi ze strony samego Krzyśka, że miał udar, no to przypominam wam, że ten człowiek po tym jak miał pierwszy atak cukrzycy, wyszedł ze szpitala i twierdził, że jest chory na białaczkę.
Teraz dostałem białaczki. Widzicie?
Ale będziesz żył, będę ci się opiekował.
Choroba żółtaczka przyszła na mnie.
No jeśli ktoś myli cukrzycę z białaczką, to czy można brać pod uwagę jego słowa, że nie ma udaru? To już zostawiam Wam. Pozdrawiam.